Rozdział pierwszy. Miasto bez deszczu. Dawno, dawno temu, w małym miasteczku otoczonym wzgórzami, zdarzyło się coś dziwnego. Deszcz przestał padać. Początkowo nikt się tym zbytnio nie przejmował. To tylko przejściowa susza, mówili starsi mieszkańcy. Wcześniej czy później znów spadnie deszcz. Ale dni upływały, a deszcz nie nadchodził. Nie minęło wiele czasu, a wszyscy zaczęli zauważać zmiany. Strumienie, które kiedyś wesoło szemrały między kamieniami, zamieniły się w spękane koryta. Ziemia stała się twarda jak skała, a drzewa dawniej pełne zielonych liści teraz wyglądały jak kości zapomnianych olbrzymów. Miasteczko, kiedyś pełne życia i śmiechu dzieci biegających po łąkach, stało się ciche i przygaszone. Dorośli już nie rozmawiali o deszczu, jakby bali się, że wypowiedzenie jego imienia na głos sprawi, że nigdy nie wróci. Jednak Julek nie zapomniał. Był chłopcem o wielkich, ciekawskich oczach i niespokojnym sercu. Zamiast biegać po zakurzonych ścieżkach jak inne dzieci, wolał siadywać na ganku babci i słuchać jej opowieści o dawnych czasach. Opowiedz mi o deszczu, babciu, poprosił pewnego wieczoru, gdy słońce zachodziło nad spaloną ziemią. Babcia uśmiechnęła się łagodnie i spojrzała w dal, jakby próbowała przypomnieć sobie uczucie kropel na skórze. Ach, deszcz, westchnęła. Kiedyś był jak najlepszy przyjaciel. Czasem cichy i spokojny, innym razem wesoły i tańczący, a niekiedy gniewny, gdy niósł burzę. Julek przymknął oczy, próbując to sobie wyobrazić. A jaki miał zapach? Babcia odchyliła głowę i przez chwilę milczała. Jak obietnica czegoś nowego, pachniał jak mokra ziemia, jak liście po letnim deszczu. Chłopiec wciągnął głęboko powietrze, ale czuł tylko kurz i suchy wiatr, który natychmiastowo oblepił jego drogi oddechowe. Babciu, szepnął po chwili, a jeśli on o nas zapomniał? Babcia pokręciła głową. Może to my zapomnieliśmy o nim, Juleczku. Wieczorem chłopiec nie mógł zasnąć. Przewracał się z boku na bok, wpatrując się w pęknięty sufit swojego małego pokoiku. Wciąż słyszał słowa babci. Może to my zapomnieliśmy o nim?
A co jeśli deszcz tylko czekał, aż ktoś go zawoła? Aż ktoś w końcu naprawdę zapragnie jego nadejścia? Wtedy w głowie chłopca narodził się pomysł. Skoro deszcz nie przychodził, to może trzeba go zaprosić. Ale jak? Nagle usiadł prosto i spojrzał na biurko stojące w rogu pokoju. Napisać do niego list, wyszeptał z iskrą w oku. Zerwał się z łóżka i chwycił kartkę papieru. Palce lekko mu drżały, ale w jego sercu zapłonęła nadzieja. To był początek czegoś wyjątkowego. Rozdział drugi. List do deszczu. Noc była cicha. Wiatr leniwie poruszał zasłony w małym pokoju Julka, ale chłopiec nie spał. Leżał na łóżku z rękami pod głową i patrzył w sufit, gdzie światło księżyca rysowało jasne smugi. Myślał o deszczu, o jego dźwięku, zapachu i o tym, jak miękka musi być ziemia po letnim deszczu. A co, jeśli deszcz tylko czeka, aż ktoś do niego przemówi? Pomysł wydawał się szalony, ale w sercu Julka zakiełkowała nadzieja. Wstał cicho, żeby nie obudzić rodziców, i usiadł przy biurku. Wyjął kartkę papieru, zamoczył pióro w atramencie i zaczął pisać. Drogi deszczu, nie wiem, gdzie jesteś i dlaczego od tak dawna nas nie odwiedzasz. Może zapomniałeś o naszym małym miasteczku? A może my zapomnieliśmy o tobie? Chcę ci powiedzieć, że bardzo nam ciebie brakuje. Brakuje nam kropli, które tańczyły na parapetach. Brakuje zapachu mokrej ziemi i odgłosu deszczu stukającego o dachy. Brakuje nam kałuż, w których mogliśmy przeglądać się jak w lustrach i wskakiwać do nich przepełnieni dziecięcą radością. Bez ciebie świat stał się cichy i smutny. Proszę, wróć. Twój przyjaciel, Julek. Chłopiec przeczytał swój list jeszcze raz, po czym starannie go złożył. Wziął szklaną butelkę, którą znalazł w kuchni, i delikatnie wsunął do niej kartkę. Zakręcił korek tak mocno, jak tylko potrafił, żeby wiatr nie wyciągnął listu w drodze. Teraz pozostało tylko jedno pytanie. Jak dostarczyć go do adresata? Noc była chłodna, gdy Julek wymknął się z domu. Księżyc oświetlał ścieżkę prowadzącą do wyschniętego koryta rzeki, które niegdyś wypełniało się wodą po każdej ulewie. Teraz było puste, popękane i ciche.
Chłopiec uklęknął na ziemi, przez chwilę ściskając butelkę w dłoniach. Wiaterku, pomóż mi, wyszeptał i położył ją wśród kamieni. Zawiał lekki podmuch. Kurz uniósł się w powietrze, a Julek miał wrażenie, że coś szeptało mu do ucha. Może to tylko wiatr, a może coś więcej. Jednak przez kolejne dni nic się nie działo. Niebo było tak samo jasne, słońce tak samo gorące, a ludzie wciąż zajęci codziennym życiem. Julek zaglądał w niebo każdego ranka, ale nie było ani jednej chmury. Dorośli śmiali się z jego pomysłu. List do deszczu? Pokręcił głową starszy pan w kapeluszu, gdy chłopiec opowiadał o swoim planie. Dzieci i ich bzdurne marzenia. Julek nic nie mówił, ale w środku czuł, że zrobił to, co należało. A potem przyszła noc. Najpierw było tylko delikatne drżenie w powietrzu, jakby ziemia wstrzymała oddech. Potem daleki grzmot. Julek otworzył oczy i usiadł na łóżku. Czy to... Wyszeptał, wstrzymując oddech. Za oknem błysnęło światło, a chwilę później rozległ się kolejny grzmot, tym razem bliższy, głębszy, jakby ktoś wielki i potężny wreszcie się obudził. Chłopiec zerwał się na równe nogi i podbiegł do okna. Pierwsza kropla deszczu spadła na parapet, potem kolejna i jeszcze jedna. Julek wstrzymał oddech, nie mogąc uwierzyć w to, co widzi. Deszcz wracał. Rozdział 3. Odpowiedź z nieba. Noc pulsowała cichymi grzmotami, gdy pierwsze krople dotknęły spękanej ziemi. Nie były jeszcze pewne, czy mogą wrócić. Opadały delikatnie, jakby obawiały się, że nie znajdą tu już swojego miejsca. Ale po chwili deszcz nabrał odwagi. Julek czuł go na policzkach, na dłoniach, we włosach. Ciepły i miękki, jakby niebo tuliło ziemię po długim rozstaniu. Krople spadały coraz szybciej, przesiąkając przez suchą ziemię, której spękane usta wchłaniały każdą kropelkę, jak łyk długo wyczekiwanej wody. Chłopiec stał na samym środku ulicy, bosy i przemoczony, ale nie dbał o to. Z roziskrzonymi oczami patrzył, jak całe miasteczko budzi się do życia.
Najpierw mieszkańcy patrzyli z niedowierzaniem. Wychodzili na progi domów, wyciągali dłonie, sprawdzając, czy to nie sen. Potem ktoś się zaśmiał cicho, z zaskoczeniem, jakby nie mógł uwierzyć, że to naprawdę się dzieje. Ktoś inny podskoczył z radości. I nagle cała ulica wypełniła się śmiechem i okrzykami zachwytu. Deszcz wrócił! Zawołała starsza kobieta, rozkładając ramiona, by poczuć go na twarzy. Patrzcie, jak ziemia pije wodę! Wykrzyknął młody rolnik, klękając przy polu. Jak to możliwe? Po tylu latach! Szeptali ludzie, patrząc w niebo, jakby szukali tam odpowiedzi. Dzieci nie czekały na żadne wyjaśnienia. Biegały po kałużach, ślizgały się po mokrym bruku, śmiały się i piszczały, gdy deszcz zraszał ich włosy i ubrania. Nie było już znaczenia, kto był młody, a kto stary, kto bogaty, a kto biedny, kto wierzył w cuda, a kto już dawno przestał. W tamtej chwili wszyscy byli po prostu ludźmi cieszącymi się deszczem. Julek śmiał się razem z nimi, tańcząc w deszczu. Ale gdzieś w głębi serca wiedział, że musi sprawdzić jedno. Nie czekając ani chwili dłużej, chłopiec pobiegł w stronę wyschniętego koryta rzeki, a raczej miejsca, gdzie kiedyś było wyschnięte koryto. Teraz wąski strumyk zaczynał wypełniać jego dno. Woda była jeszcze płytka, ale poruszała się z cichym, melodyjnym pluskiem, jakby sama cieszyła się z powrotu. I wtedy Julek zobaczył ją. Butelkę. Leżała pośród mokrej trawy, jakby ktoś ostrożnie ją tam położył. Serce chłopca zaczęło bić szybciej. Wziął butelkę w drżące ręce, odkręcił korek i zajrzał do środka. Jego list zniknął, ale w środku była nowa kartka. Wyciągnął ją ostrożnie, a gdy rozwinął, zobaczył równe, drobne litery. Byłem tu zawsze. Czekałem, aż znów mnie docenicie. Julek wstrzymał oddech. Czyja to była wiadomość? Niebo? Deszcz? A może to sama ziemia postanowiła przemówić? Nie wiedział, ale nie potrzebował odpowiedzi. Rozumiał. Dziękuj za to, co masz. Deszcz był tu cały czas. Po prostu czekał. Czekał, aż ludzie przypomną sobie, jak bardzo go potrzebują. Aż przestaną traktować go jak coś oczywistego. Aż znów poczują wdzięczność. Julek spojrzał w niebo i zamknął oczy. Dziękuję, wyszeptał.
I choć nie usłyszał odpowiedzi, deszcz zatańczył wokół niego, cicho, radośnie, jakby przyjmował jego podziękowanie. Tamtej nocy rzeka znów zaczęła płynąć. Pola, które były suche i martwe, po kilku tygodniach pokryły się soczystą zielenią. Drzewa, które stały nagie i smutne, znowu rozpostarły liście. I w sercach ludzi coś się zmieniło. Nikt już nie narzekał, gdy deszcz padał zbyt długo. Nie słyszano już, jak ktoś mówił: znów ta paskudna pogoda. Zamiast tego otwierano okna, by wsłuchać się w jego piękny, rytmiczny dźwięk. Zamiast tego ludzie wychodzili na ulicę, wyciągając dłonie, by poczuć jego krople na skórze. Bo wiedzieli już, że nic nie jest dane na zawsze. A Julek? On nigdy już nie zapomniał patrzeć w niebo z wdzięcznością. I za każdym razem, gdy deszcz zaczynał padać, uśmiechał się i szeptał cicho: Witaj, stary przyjacielu. Chłopiec zrozumiał, że czasem dopiero gdy coś stracimy, uświadamiamy sobie, jak bardzo było nam potrzebne. Wdzięczność sprawia, że cuda powracają.